Czołem, kluski z rosołem, trzynastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, niedziela, za oknem smutno, szaro, pada deszcz, tak więc włączyłem sobie szujnię. Szujnię paskudną, parszywą, ściek, szujnię T V N dwadzieścia cztery, żeby było dodatek jeszcze do tego, dwadzieścia cztery na dobę. No i co tu widzę? Loża prasowa i nazwałbym to tak. Spotkało się kilku debili. Skoro pan Żulczyk, nazywając prezydenta Polski debilem, nie obraził i nie naraził się na żadne konsekwencje, takie sąd wydał wyroki, no tak więc mogę powiedzieć śmiało, tutaj widzę raz, dwa, trzy, cztery, pięciu debili, którzy wije się jak, wiją się jak piskosze, tu jest OKO press, Gazeta Wybiórcza, jak widać, paru jeszcze tam innych mędrców, o tutaj siedzi prawie Pereira, konus, konus, konus portugalski. E, Wiją się jak mogą, żeby powiedzieć jedną rzecz. Kurwa, PiS miał rację. Kurwa, z emigrantami mieli sto procent racji. Z granicą, to co robili na granicy, jak próbowali obronić nas przez tą, przed tą wojną, którą, którą uprawiał Putin, e, Putin i tam nie wiem kto jeszcze, mieli rację. I teraz kombinują jak mogą, żeby nie powiedzieć, jesteśmy debilami. E, debilami mówimy to publicznie, tylko będziemy teraz mydlić wszystkim oczy i w zawoalowany sposób opowiadać o swoich jakichś tam super pomysłach, rozwiązaniach, znajomości rynku, rynku emigracyjnego i tak dalej, bo oni byli dwa razy w Hurghadzie i w Paryżu, dwa razy jeszcze, raz ten był w Porto na pewno, bo, bo, bo był w Porto i oni wiedzą, jak to wszystko wygląda. No i tak naprawdę loża prasowa debili, którzy nie wiedzą, jak powiedzieć, że PiS miał rację i chylę czoła. O. O i proszę, i teraz już tam są sami bandyci, łobuzy i tak dalej, i tak dalej. No to się kurwa w głowie nie mieści. Słowo honoru.